Cześć kochani, witam Was w sobotę. Zaczęliśmy dzisiaj weekend. Niestety Daniel pracujący, no ale bywa i tak. Jak sobota, to oczywiście naleśniki. Ja tak naprawdę kończę smażyć ostatniego i siadamy do pysznego śniadanka. Zapraszam Was do oglądania. A któż to nas odwiedził?
I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do?
Zbieram się teraz z dzieciakami do sklepu. Robię ciasto na jutro, malinową chmurkę i potrzebuję prawie wszystkich składników. Ale nie o tym. Pamiętacie, jak mówiłam Wam, że zamówiłam jakiś czas temu kurtkę z Vinted, to przyszła mi. Ona już jest uprana i tak się zastanawiam, czy ona mi w ogóle pasuje i czy ją zostawić. To jest taka kurtka koszulowa. Ona jest z Bershki, tak naprawdę wygląda jak nowa. I z tego, co tam opis czytałam, to dziewczyna chyba w niej za bardzo nie chodziła. I to jest niby rozmiar, słuchajcie, XXS, ale jest ogromna. Nie wiem. Pochodzę w niej może trochę i jeśli nie będę się czuła dobrze, to wtedy wystawię. Ale dajcie znać, czy zostawiać, czy nie. Już ubrana, lecimy na szybkie zakupy. Aparat muszę zostawić w domu, ale gapa niestety nie naładowałam baterii. Zrobię to teraz. Wróciliśmy i od razu zabieram się za robienie ciasta.
Life was great till you added color.
Ciasto musi teraz zastygnąć, ale ogólnie robi je się bardzo, bardzo długo. Myślę, że za około 3 godzinki skończę robić ciasto, wtedy wiecie, wszystko fajnie stężeje. Beza też się upiekła. No i co? Teraz chcę zebrać Wiktorię, bo jedzie z moim tatem na koniki, ma jej tam pokazać. I ja może z Filipem pójdę na spacer, albo w sumie też z nimi pojedziemy. Zobaczymy.
Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on.
Wróciliśmy już z dzieciakami i teraz lecimy po Daniela. O proszę, proszę bardzo, tak właśnie Filip wyrzuca czapki. A to Filip, a to łobuz. Mężu mój, dawno się na vlogu nie pokazywałeś. O Boże, gdzie ty jesteś? Jak było w pracy?
Jak to w pracy?
Fajnie?
No?
Nasza córka zaginęła w akcji. Ej, czapa! Zimno jest.
Nie spadła, zdjęłaś. Skończyłam ciasto, teraz wędruję na całą noc do lodówki i jutro będzie gotowe. Jesteśmy po bardzo szybkich zakupach, wróciliśmy do domu i szykujemy ubrania na jutro. Dla Wiktorii tutaj mam białą taką koszulę, do tego spódniczkę jeansową, rajstopki i gotowe. A tutaj wersja dla Filipka, tak żeby było wygodnie, takie brązowawe leginsy i do tego biała koszula z guziczkami, koszula, białe body z guziczkami. Na pewno będzie się w tym bardzo komfortowo czuł. A ja chyba postawię na tą sukienkę z Laurelli, ale jeszcze jutro raz przymierzę i zobaczę, jak to wygląda do płaszcza. Chłopaku, chyba idziemy spać, co? Bo ty jesteś jakiś bardzo, bardzo zmęczony. Hmm? Filip, idziemy spać? Halo, chłopaku, idziemy spać? Dzień dobry, my jeszcze w rozsypce, ale powoli będziemy się zbierać. Filip, czy ty mi gąbeczką lustro myjesz? Nie, ona jest mokra. Makijaż chcesz mamie zrobić? Zabieram się za robienie make-upu. Moje włosy są, jak widzicie, żyją swoim życiem po prostu. Ale szybko się pomaluję, uczeszę i powoli będziemy się ubierać. I gotowe zostało mi się tylko ubrać, ale mam jeszcze godzinkę. Na spokojnie. Jesteś gotowa? Tak! Pięknie wyglądasz. I pan Filip też ubrany. Wyglądasz, chłopaku, super! Gotowi już jesteśmy w drodze. Nawet wam się nie pokazałam, ale tak jak mi pomogliście w decyzji, <laughs> nałożyłam sukienkę w panterkę, bo miałam nałożyć inną, ale stwierdziłam, że dobra, w tej mi będzie trochę wygodniej. No i jedziemy już do kościoła. Mężu, a jaki ty jesteś elegancki.
Raz na czas trzeba, nie?
Fiu, fiu, fiu.
You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my
<laughs> Jakaś różnica? Ale o co ci chodzi, ciocia?
world on fire. You set my world on fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile, what is it that you do? My life was great till you added colors.
Jakiego wiersza?
Jak tam?
Fajnie, mam babę.
Podoba ci się? Co tam?
You set my world on fire.
Moi drodzy, odzywam się do Was już z domu. Jakieś tam przebitki dla Was ponagrywałam. Wróciliśmy i zobaczcie, jaki przepiękny magnes dostaliśmy na pamiątkę. Za chwilę wyląduje na naszej lodówce. Jestem tak objedzona, naprawdę było bardzo fajnie. Ale marzę teraz tylko o tym, żeby zmyć makijaż i nałożyć piżamkę albo jakiś wygodny dresik i już tak resztę dnia spędzić na luzie. Za chwilę będziemy myć dzieciaki. Trzeba będzie położyć Filipa spać, później Wikusie i zabiorę się za montowanie tego filmu. Chyba Wam jeszcze nie pokazywałam, ale kupiłam tutaj lampeczki na te półki, tak jak mówiłam w którymś vlogu. I to są takie dynie, ale spodobało mi się to, że dają tak ciepłe światło. Pamiętacie, jak jakiś czas temu pytałam Was o świeczki, które pięknie pachną, żebyście polecali. Wszyscy polecali tą markę Andziaks. I zamówiłam ostatnio świecę Pumpkin. Będę testowała, powinna niebawem do mnie przyjść. I mam nadzieję, że będzie tak pięknie pachniało, jak opowiadałyście. Herbatka i mandarynki wieczorem są u mnie obowiązkowe. Herbatka już trochę mi wystygła, ale to nic. W końcu mogę się do Was tak na spokojnie odezwać. Dzieciaki pozasypiały, tak naprawdę padły ze zmęczenia. Ja zrobiłam sobie gorącą herbatę. Zaraz obiorę mandarynki, <laughs> będę zajadała, montowała film. Mam nadzieję, że będę miała wystarczającą ilość materiału. Przez te 2 dni, tak szczerze Wam powiem, za dużo nie nagrywałam. Ale od jutra biorę się w garść razem z poniedziałkiem. Mam nadzieję, że będę miała taką dużą motywację. Jeśli chodzi o chrzciny, to nagrałam Wam, no niedużo, ale trochę coś tam Wam nagrałam, żeby pokazać. Wiadomo, byliśmy <laughs> jako goście, no i nie biegałam tam z kamerą. Marcelka wyglądała przepięknie, była bardzo grzeczna. No i tak, dzień powoli dobiega końca, za chwilę będę musiała iść zmyć makijaż, umyć się. Może Wam nawet wstawię ten film, żeby, znaczy zaplanuję, żeby pojawił się jutro o godzinie 17. I tak jak mówię, mam nadzieję, że od jutra już zaczynam więcej nagrywać, żeby mieć więcej materiału. Tymczasem żegnam się z Wami, bardzo dziękuję, że ze mną byliście. Co prawda ten vlog nie jest zbyt długi i za wiele Wam tutaj nie pokazałam, ale mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Widzimy się już jutro. Pa, pa!